Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Nowinki. Dzisiaj przedstawię wam najnowszy snapshot Minecrafta, czyli 16w38a, w którym wprowadzono kilka drobnych zmian i poprawek, ale już przypominam, że w ten weekend, czyli w dniach 24 i 25 września, odbędzie się Minecon, na którym dowiemy się, co dokładnie zostanie wprowadzone w Minecrafcie 1.11, więc w tych dniach spodziewajcie się dużej ilości odcinków z serii Minecraft Nowinki. Mam nadzieję, że snapshoty pierwsze do 1.11 z konkretnymi zmianami pojawią się jeszcze jakoś na początku października, gdyż przypominam, że 7 października wychodzi Mafia 3 i ja w tych dniach mniej więcej w ciągu od 7 do 15 na YouTube będę obecny tylko i wyłącznie z Mafią 3. Prawdopodobnie na live'ach, ale to nieważne. Dodatkowo chciałbym was jeszcze zaprosić na live, który dzisiaj wieczorem się odbędzie z mojego świata SnapCraft, gdzie będziemy już przygotowywać bazę na nowe nowości, które będą wprowadzone w 1.11, czyli będziemy po prostu przygotowywać bazę, żeby już móc pójść na przygody w poszukiwaniu rzeczy, które zostaną dodane w snapshotach. Okej, tyle słowem wstępu. A ja lecę wam pokazać wszystkie rzeczy, które zostały wprowadzone w najnowszym snapshocie do Minecrafta 1.11. A co do właśnie moich skrzydeł od Elytry, coś się w tym snapshocie popsuło i źle wyświetlają swoją teksturę. Ale to nieważne. Squidy już nie powinny spawnować się w lawie. Ikonka zakładki z miksturami w trybie kreatywnym została zmieniona na miksturę regeneracji. Poprzednia była to butelka wody. Płotki z cobblestone'a i z mossstone'a zostały przeniesione wreszcie do zakładki z blokami dekoracyjnymi. Poprzednio znaleźć je mogliśmy w zakładce ze zwykłymi... Zakładce, co to jest zakładce? W zakładce! W zakładce z blokami dekoracyjnymi. A ostatnią zmianą jest nowa reguła, czyli tak zwany game rule. A powoduje on fakt, iż jeżeli po włączeniu tej reguły w kratce 1 na 1 będą znajdowały się 24 moby, to one przeżyją, ale jeżeli dojdzie chociaż jeden nowy mob, albo tak jak w tym przypadku dwa, każdy mob powyżej liczby 24 zacznie się dusić.
Wyrzucając drop. Dla przykładu, zobaczcie, tu są 24 moby. Dokładnie. I każdy mob nowy będzie za chwilę ginął. Zobaczcie, zaraz poleci dymek oznaczający zgon moba. O, widzicie? Widzicie? Zawsze liczba będzie 24. Ciekawe. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że mimo takiej formy, w jakiej wam go przedstawiłem, czyli dosyć spontanicznej, z kilkoma błędami, odcineczek wam się spodobał. Zmiany, choć ich niewiele jest, również wam się spodobały. Pamiętajcie, aby stosownie go ocenić i napisać jakiś komentarz i zapraszam was już pod koniec tygodnia na nowe odcinki nowinek, w którym dowiecie się, co dokładnie zostanie dodane w Minecrafcie 1.11. Wszyscy dowiemy się tego na Mineconie. Tak więc do Mineconu, trzymajcie się, na razie i cześć!